Siema, w tym filmie chciałem wam pokazać, jak zarabiać na unimc kropka p l. Jak zarabiać pieniądze prawdziwe i te serwerowe, więc tak. Zostawcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem. No i nie będę wam więcej przeszkadzał. Zacznijmy. Dobra, zaczynając widzowie, pokażę wam pierwszy sposób na zarabianie na tym serwerze. Najlepiej jest sobie pokopać chwilę. I gdy już sobie trochę uzbieracie tej kaski, nie wiem, tak z jakieś dziesięć tysięcy, dwadzieścia tysięcy z kopania, s-, wpisujecie is create nazwę i, klik, i wpisujecie sobie ukośnik spawn. Znaczy nie spawn, tylko is. Jedziecie sobie na wyspę, tutaj macie różne generatory i tu po prostu te generatory wam zarabiają. Po czym jak wpiszecie bank, możecie shift plus prawy, a można samym shift prawym. Jak będziecie po prostu tr-, klikać, to wam się sprzeda wszystko. I teraz już mam czterdzieści cztery na przykład miliony. Wpisujemy sobie generatory i można tutaj sobie kupować coraz lepsze, coraz lepsze, coraz droższe i coraz więcej będziecie sobie zarabiać z tych generatorów. No, ogólnie, o kurde, to jest fajny sposób na zarobek, ale kopanie też nie jest złym sposobem. Fajne też jest na przykład czekanie na kejale, sprzedawanie kluczy, tak też da się zarobić. Wtedy za tą kasę kupujecie sobie, y, na ach jakąś spoko motykę. Na przykład na start taką siódemkę albo taką piętnastkę żelazną. Kupujecie i kopiecie. Oczywiście, może, jeżeli ktoś chce, można się na przykład sobie kupić rangę albo brush na przykład jakiegoś to, ale to niektóre osoby tylko mogą chcieć. Ale tak, jeżeli chodzi o zarabianie pieniędzy, no każdy chyba wie, że tym więcej, tym lepsza strefa, tym więcej będziecie sobie zarabiać. Ustawi-, awki na noc są tutaj legalne, dużo osób tutaj stoi na noc. Chyba legalne, nie wiem, ja stałem kilka razy, jakby dużo razy stałem długo, nie dostałem bana. Dużo osób awkuje, więc najlepiej jest sobie ustawić takiego tiny taska jakiegoś. Stoicie sobie na przykład, nie wiem, w takim miejscu i sobie po prostu biegacie i sobie tak niszczycie. No, też wam pokażę, jak nie macie na przykład tiny taska, nie chcą się skryptu ustawiać, to jest też wolniejszy sposób. Na przykład weźmiemy sobie zwykłą motykę, no chyba w ogóle E C, ale już dobra. Bierzecie sobie zwykłą motykę i idziecie, szukacie sobie takiego fajnego miejsca, na przykład o, tutaj jest takie fajne miejsce. Stoicie sobie tutaj, klikacie sobie ustawienia, sterowanie, skradanie się, przytrzymanie, przełączanie, klikacie shift i, sto-, i kucacie, tak? Później przytrzymujecie, żeby kopać, klikacie F trzy plus T I, sobie, i wam się samo kopie, nie? Nie musicie ogólnie wtedy nic robić, po prostu wam się kopie. Wy możecie, nie wiem, iść na nockę, nie wiem, iść, robić co chcecie, a to wam się będzie samo kopać. Jeżeli też ktoś ma dużo czasu, można sobie po prostu tak normalnie pokopać, że wiecie, że po prostu biegacie sobie i no tak sobie po prostu lecicie. Pamiętajcie, ulepszajcie te strefy, bo to jest giga ważne. Tak samo pety, jak macie dużo tokenów, to idziecie sobie spawn, biegniecie sobie po prawo i tutaj macie pety. Ja też nie mam najlepszych nawet, ale to jest po prostu ważne, te pety, bo one dają fajne tutaj bonusy. To się zawsze przyda mieć. Klucze, no to tak jak już mówiłem, kejale, to tutaj też można jakieś generatory fajne zdobyć. Na przykład taki płyt, tutaj taki endu na przykład. No więc to strefy A F K moim zdaniem się bardzo nie opłaca stać. Już właśnie tak jak mówiłem, lepiej jest tak stać na A F K, że się tak kopie F trzy plus T. Bo strefa A F K według mnie jest dosyć useless. Chyba że chcecie sobie zarobić takie prawdziwe pieniądze, bo jeżeli macie już wydropione te dziesięć złotych, to na strefie A F K zarobicie więcej, ale jeżeli macie tak z dwa albo w ogóle nic nie macie, dopiero wbijacie, no to radzę wam po prostu sobie stanąć na stre-, y, kopać, tak jak mówiłem, wtedy będziecie zarabiać więcej. No i to chyba tyle, co można powiedzieć. I tak jak mówiłem, będzie nagroda, konkurs. Wystarczy zrobić, zostawić łapkę w górę, suba z dzwonkiem, no i komentarz z nickiem. No i wystarczy napisać w komentarzu dzionek. Jak to ktoś napisze, napisze swój hasło i nick, zostawi łapkę w górę, suba, no to wygra, tak jak mówiłem, dwadzieścia milionów, plus mogę dołożyć jakieś, jakąś motykę fajną na start, jeżeli ktoś zaczyna. No więc mam nadzieję, że taki poradnik wam się podoba. Jeżeli chcecie, tak jak mówiłem, film z innego, z innego tego serwera, to piszcie w komentarzach. Ja może zobaczę. A więc żegnam się z wami. Do zobaczenia.